Albo próbować, dobrze, wchodzę w to, jak się uda, Bogu dzięki, jak nie, mam doświadczenie, które uczyniło mój tyłek ciutkę twardszym. Hmm? Dzisiaj też jak wstałem, mówię, Panie Boże, kurka, no co ja im powiem? On mówi, idź człowieku, bo to jest twoje zadanie. Hmm? Więc my na co dzień będziemy się mierzyć z takimi wyzwaniami i z czymś, co nas chce sparaliżować, z czymś, co nazywamy strachem czy lękiem. Ale warto, bo to czyni z nas mocniejszymi i bardziej mężnymi ludźmi. Hmm? Nie musimy się bać. Zróbmy krok naprzód. Hmm? Jako potwierdzenie tego, o czym mowa, historię wam opowiem króciusieńką, którą pewnie znacie, nie zdradzając jeszcze bohaterów. Spotykają się na polu bitwy dwie armie. Liczą po tyle samo zawodników i mają się bić. I nagle, nagle jedna armia wpada na pomysł, co będziemy się bić? Wystawmy jednego zawodnika, który jest największy. Niech on wyjdzie na środek i niech zawoła jednego z zawodników tamtej drużyny. Niech będzie pojedynek, kto zwycięży, jest mistrzem świata i nie będzie walki wszystkich na, na wszystkich. I wychodzi dwa i pół metra facet i mówi, ej, wystawcie mi jednego. Jak tamci to usłyszeli, to zaczęły im się trząść kolana, bo zobaczyli, że mają do czynienia z takim Mike'em Tysonem, z takim, no nie wiem, Schwarzeneggerem, z takim Goliatem. Hmm? I ten facet, widząc, że wszystkich opanował strach, dzień w dzień, rano i wieczorem przez czterdzieści dni wychodził i mówi, ej cykory, wystawcie mi jednego. Jak mnie pokona, jest po bitwie, wszystko należy do was. Jak ja go pokonam, wszystko należy do nas. Bali się przez czterdzieści dni. W międzyczasie jeden z ojców, którego synowie byli na tej bitwie, mówi do swojego najmłodszego syna: idź, dowiedz się, jak im się na tej wojnie powodzi. Wojnie, oni wszyscy przestraszeni. No i ten młody poszedł. I w momencie, kiedy przyszedł do obozu, właśnie ów wielki wojownik wychodzi na środek i mówi: ej, kurka, kto fiknie do mnie? Nie? I obraża ich cały czas. I ten młody słyszy to i mówi: a kim jest ten frajer? A kim jest ten frajer, który urąga wam? I mu wszyscy mówią: ej, co ty, przecież to jest mistrz świata. Ty nawet tak nie myśl, bo jak on się dowie, to nas tu wszystkich rozbije. A on mówi: co to jest? Jestem gotów z nim walczyć. O kim mowa? To jest biblijna historia. Dawid i Goliat. O co chodzi? Goliat ma dwa i pół metra, mówi pismo. Dzień w dzień obraża Izraelitów, mówi, kto mi fiknie. Przez czterdzieści dni ich straszy. Nikt nie jest w stanie się ruszyć. I, ruszyć. I przychodzi Dawid i mówi tak: kim jest ten nieobrzezany Filistyn, który podskakuje?
Kim jest ten, który urąga wojsku Boga Najwyższego? I mu wszyscy mówią, Dawid, to jest wojownik, który od trzydziestu lat się bije. Daj sobie spokój. A on mówi, co wy, chłopaki, wychodzę i mu łeb odrąbię. Skąd taka pewność u niego? Bo jest do jasnej cholery wierzący. I mówi, że z tym poganinem nie będzie on walczył. Tylko Jahwe, Bóg, który daje mu męstwo, by się zmierzyć z Goliatem. Ta scena mówi o czym? O tym, że Goliatów, czyli naszych lęków, rozmaitych straszaków w naszym życiu jest sporo. I jeżeli ja w to wszystko, co mnie czeka, będę zapraszał Ojca, który mówi: Wojciechu, jesteś drogi w moich oczach. Krzysztofie, Asiu, Kasiu, jesteś droga w moich oczach. Jest lęk? Jest. To chodźmy razem zmierzyć się z tym Goliatem, by go pokonać. I myśląc sobie o tym moim strachu, strachu, który doświadczam teraz, będąc z wami wczoraj i dzisiaj, napisałem wczoraj piosenkę. Mam ją na kartce, więc ją zaśpiewam.